Siema wszystkim, to jest druga część portalu.
Dwójki.
No, jadę na niczym?
Tak.
Tak. Poczekaj na swoją windę.
I ja i jeszcze jestem, jeszcze ja jestem. Celbus.
No, ten bus.
Chyba. I Dominik jest magiczny.
Chodź tutaj.
Super Dominik jest magiczny, bo jedzie na niczym.
Chyba sprawdzało się już ten. A poza tym, to ty też jesteś, to Celbus też jest magiczny, bo też je jedzie w powietrzu. O nie, będę skakać sobie. Juhu!
Jump! I jump! O nie, nie doleciałem.
Eee.
Nie doleciałem. E, parkury robię. Ciekawe, czy expa dostanę.
Tutaj na na czystym polu. Nie no.
E, jestem w wodzie.
No to wejdź tam z powrotem do tego, do skakania, żebyś przyszedł z powrotem. Waiting for you.
Się o. Okej. Okay. Jump! O, jump! Jestem, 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 tak.
Dobra. Okej.
No i nasze skiny są zrobione samoręcznie.
No ja mam Naila z sezonu piątego. Naprawdę.
Trudno jest po tych drabinkach iść.
Zrobię. Musisz spację robić.
Spamować spacją.
Pokażę ci. Pa, widzisz? Pa. O, przeszłeś?
Tak, przeszłem.
O nie, teraz ja. O, wziął. Dobra. Przeszłem. Teraz trzymaj mi tam, bo jak nikt, bo jak nikt nie będzie trzymać, to, to, to będzie palić. Musi... Trzymaj mi.
Ale
Tutaj.
ktoś trzyma już.
O, no. Proszę, ale mnie puść. Ura, ura. Dobra. Jestem. Trzymam ci. Gościu, ja ci trzymam.
I co mam zrobić?
Tutaj. Tutaj. Dobra, już. Trzymaj się.
No dziesiątka. Jesteśmy na dziesiątce.
Tak. Ja wiem, co robić. Czekaj, muszę spaść w dół.
Spaść w dół.
No.
Whip.
Ale tu są schodki.
A pa para pa?
Czekaj. No chodź tam na dół i wtedy tam będą drzwi i wtedy na schodki.
Czekam na ciebie po, na schodach.
Co się stało i nie mogę wejść?
To nie ma.
Poczekaj, już chyba...
Skoczę w dół. Czekam na ciebie tutaj. I tu może spadnę sobie z schodów. I tutaj. Co? Patrz tam na ciebie.
Poczekaj.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Ile minut odcinka? Trzy.
Gdzie ty jesteś? O, tu jest. Nie blisko jesteś. Gdzie ty jesteś? Przy schodkach? Czy tam na górze?
Okej, to będzie już, to będzie już koniec w tym odcinku, to pa pa!
Jesteś?